Jest kilka mocnych ekip w tej edycji Ligi Mistrzów, ale oto moich trzech faworytów do końcowego zwycięstwa. Manchester City, tutaj chyba wiele dodawać nie trzeba. Już pomijam fakt, że wygrali poprzednią edycję, ale ich kadra, ich trener mają wszystko, by zdobyć to trofeum po raz kolejny, czyli pewnie wywalą się gdzieś na jakimś głupim meczu, znając życie. Drugi faworyt to Bayern Monachium. Nie najlepiej rozpoczęli ten sezon, można powiedzieć, ale nadal to jest fantastyczna kadra, a Harry Kane, uważam, jest idealnym uzupełnieniem tej kadry i może być właśnie tym brakującym ogniwem, którego brakowało po odejściu Roberta Lewandowskiego. I na miejscu trzecim postanowiłem dać nieoczywistego kandydata, Inter Mediolan, moi drodzy. Inter pasuje mi tutaj najlepiej, zwłaszcza że nagrywam to świeżo po derbach Mediolanu 5-1, gdzie zrobili piorunujące wrażenie, już nie chodzi o sam wynik, ale sposób gry. No i przecież daleko zaszli w poprzedniej edycji Ligi Mistrzów. Dawajcie znać, jacy są wasi faworyci, wasze trójki. Widzimy się w komentarzach. Trzymajcie się i subskrybujcie kanał.